Siemanko, ja jestem Hubert i witam Was na Zdrowym Zoncie w tych jakże moperskich okolicznościach, ponieważ zatrzymaliśmy się na mopie tuż przed granicą z Czechami. Chciałem Was zaprosić na krótką serię, właśnie pepicką serię. Chciałbym Wam w tym momencie zdradzić, gdzie się wybieramy. Jedziemy do czeskiej Pragi. Jedziemy do czeskiej Pragi. Zabieram swoją wspaniałą małżonkę na wyprawę niespodziankę. No już niespodzianka została zdradzona, ponieważ no, dojeżdżając do granicy musiałem się tutaj zdradzić, ale dopiero dzisiaj. <laughs> Dzisiejszym filmem chciałbym zaprosić Was na czeską serię, epicką serię, pepicką serię. Zobaczymy sobie, jak pepiki żyją i zwiedzimy sobie razem z Wami Pragę. Zobaczymy, jak to wygląda, więc chodźcie razem z nami. I w ten sposób właśnie przelatujemy sobie przez jakąś niemiecką mieścinkę, czego nie mieliśmy w planach, ale nawigacja nas poprowadziła kawałkiem przez Niemcy. Ahoj! Witajcie w Czeskiej Republice. Widzimy się w Pradze. Czeska Republika i czeska autostrada. Korzystając z okazji i chwili postoju właśnie na takim mopie na czeskiej autostradzie, chciałbym wam powiedzieć, że jest tutaj obowiązkowa opłata za autostradę i jest to w postaci winiety. Winiety, e-winiety. Od 2021 roku obowiązuje tutaj e-winieta, można sobie to zakupić przez internet, ale również na stacjach benzynowych i różnych punktach do tego przeznaczonych. Są trzy opcje takiej winiety. Pierwsza to jest 10-dniowa, druga 30-dniowa miesięczna i całoroczna. Także jeżeli ktoś podróżuje sobie i często przez te Czechy przejeżdża i chce korzystać z płatnych, to musi pamiętać o tym, żeby taką opłatę uiścić sobie. Ja wam wrzucę w opisie filmu link do strony, na której my kupiliśmy sobie taką winietę. 10-dniową sobie kupiliśmy taką winietkę i kosztowało nas to około 60 zł. I taka ciekawostka, tutaj na tym mopie, w tym miejscu znajdują się stragany. Można sobie kupić jakieś lokalne produkty, ale my jedziemy dalej. Dwójeczka jest nasza.
Siemanko. Dojechaliśmy i będziemy sobie chillować, ponieważ dojechaliśmy do Chill Apartments. Okej, drugie piętro, także razem sobie zobaczymy, co udało mi się wynająć. Będzie to niespodzianka dla nas wszystkich. 205, proszę bardzo, 205. I cyk. I zapalamy światło, ale dziwaczne. Ale wielkie pomieszczenie. Wchodzimy. I takie oto mieszkanko. Takie sobie mieszkanko wynajęliśmy. Pokaż, co tu się dzieje. No, także tak, dotarliśmy na miejsce. Mamy apartamencik, ponieważ z pieskiem najlepiej podróżuje się bez przyczepy, jeżdżąc do apartamentów. I tak, idziemy sobie do drugiego pokoiku i tutaj mamy klimatyzację, która oczywiście również podgrzewa atmosferę. Wyrko, telewizor, jakieś półeczki, kanapa i czego nam więcej potrzeba. Jesteśmy w samym centrum, jesteśmy w samiutkim centrum Pragi, co wam za chwilę pokażę. I taki balkonik tutaj mamy jeszcze. I tak, kochani, w związku z tym, że jest to urodzinowy wyjazd, niespodzianka dla mojej kochanej małżonki, jednym z prezentów właśnie jest sam wyjazd kilkudniowy do tej Pragi, to w tym momencie chciałbym ją zaprosić tutaj do nas, ponieważ jeden z prezentów, kolejny z prezentów czeka sobie tutaj na stoliku. A wręczamy go już dzisiaj, kapkę przed urodzinami, ponieważ uważam, że może się przydać na tym wyjeździe, więc zobaczmy tutaj reakcję Zuzanki.
Jak to? Sam pakowałeś, widzę, bo znam papier. <laughs> Co się może mi przydać? <gasps> Ale czad! Ekstra, ty to mnie słuchasz jednak.
Co dostałaś? Instax!
Instax. Zobaczymy, jak to się robi.
I pamiątkowe zdjęcia będziesz mogła robić z naszych wyjazdów i wspólnych podróży.
Tak. Super. Ale ekstra, dawaj buziaka.
Proszę.
Dziękuję.
Wszystkiego najlepszego.
Bledka tobie też zrobimy, tylko musisz się nie ruszać, bo to są takie zdjęcia, wiesz. Inne trochę, dziękuję. O, jakieś guziczki. Ciekawe do czego. Wszystko jest w zestawie tu. Jeszcze różowy.
Pokaż.
I ten, instrukcja po chińsku.
No wyjmij z torby.
<laughs> Wiadomo, kto robił.
Różowy! Tak.
Robiąc prezenty swoim bliskim, pamiętajcie, żeby ich słuchać. Słuchać na długo przed. Bo wtedy na ostatnią chwilę nie trzeba myśleć, jaki prezent zrobić, tylko już wiecie, co ta osoba by chciała dostać, a już dawno nie pamiętasz, że coś takiego powiedziała.
No właśnie. <laughs> Ja się zgadzam z tobą. Letka zjadłaś, to się...
Okej, my pijemy kawusie i ruszamy na miasto.
Trzeba, nie można palcem wcisnąć.
Kaweczką będzie łatwiej zabawić się Instaxem. Pierwsze selfie nowym Instaxem zrobione. Oj, kochani, tutaj mamy bramę wjazdową do Chill Apartments. Jesteśmy w samym centrum. A w Pradze mamy już wiosnę, zobaczcie jakie kwiatuszki. A my teraz przejdziemy się z wami trochę tutaj po miasteczku w stronę Starego Miasta i zobaczymy sobie, jak to wygląda jeszcze za dnia, bo troszkę słoneczko nam świeci. Tutaj mamy już jakiś wspaniały budynek.
Jest dzisiaj sobota, piękna pogoda, a ludzi jest po prostu cała masa. Tak wygląda czeska stolica w sobotę, w przeddzień, można by rzec, wiosny, ponieważ w poniedziałek mamy pierwszy dzień wiosny kalendarzowej.
<laughs> Zobacz, Tesla <laughs> ciągnie.
Tesla z przyczepką, to jest rzadki widok. Także jeżeli chodzi o ten film, który jest wstępem do naszej praskiej przygody, czeskiej przygody, to by było na tyle. Subskrybujcie kanał, dajcie łapkę w górę, jeżeli wam się podobało i do zobaczenia na kolejnych filmach. Hej!